Rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty drugi. Na tronie papieskim zasiada Pius szósty. W tym czasie ważą się losy Rzeczypospolitej, która w poprzednim roku przyjęła konstytucję trzeciego maja. Papież ją pobłogosławił, ale zrobił to niechętnie. Kilka miesięcy później, w lutym tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku, Ojciec Święty wysyła do carycy Katarzyny drugiej list, w którym chwali pierwszy rozbiór Rzeczypospolitej. Jest to sugestia, by może Rosja w podobny sposób zachowała się i teraz. I rzeczywiście, pięć miesięcy po liście od papieża Rosja najeżdża Rzeczpospolitą, a Pius szósty błogosławi Konfederacji Targowickiej. Rok później Rosja wespół z Prusami dokonuje kolejnego rozbioru państwa polsko-litewskiego, a Stolica Apostolska przyjmuje wiadomość o tym z wielką aprobatą. Taka postawa może na pozór dziwić. Chociaż pierwsza Rzeczypospolita była krajem wielowyznaniowym, to pozycja Kościoła katolickiego była dominująca. Nie tylko dlatego, że katolicy przeważali wśród szlachty, ale również dlatego, że istniało ścisłe połączenie władzy świeckiej i kościelnej. Prymas był drugą osobą w państwie, a biskupi zasiadali w senacie. Jednak gdy Rzeczypospolita była stopniowo rozbierana przez swoich sąsiadów, to Watykan zdecydowanie sympatyzował z polskimi zaborcami. I to już od pierwszego rozbioru. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku nuncjusz apostolski w Warszawie, Giuseppe Garampi, przestrzegał króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, by nie występował przeciwko rozbiorowi, bo obraziłby i rozgniewałby tym dwór wiedeński. Cesarzowa Maria Teresa była ulubienicą Watykanu, a katolicka Austria znacznie ważniejsza od katolickiej Polski. Jednak w drugim rozbiorze Austria nie brała udziału, a Stolica Apostolska znowu wyraziła radość z podziału Rzeczypospolitej. Papiestwo w owym czasie panicznie bało się kolejnej rewolucji, na wzór tej francuskiej, w której niszczono kościoły i zabijano księży. A największy potencjał rewolucyjny dostrzegano właśnie w zanarchizowanej Rzeczypospolitej. Ratunkiem przed rewolucją miało być zdaniem papiestwa zaprowadzenie porządku przez silne państwa, czyli Austrię, Prusy i Rosję. Dlatego też Watykan krytycznie odniósł się również do powstania kościuszkowskiego. Nuncjusz apostolski Wawrzyniec Litin wprost uznał insurekcję za jakobińską rewolucję. Zatem z radością powitano stłumienie powstania, a szesnastego grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku Pius szósty oficjalnie potępił zryw Kościuszki jako przedsięwzięcie bezbożne. Przy okazji nakazał biskupom, by zalecali wiernym lojalność wobec ich nowych władców. Pokłosiem tego było pismo do duchowieństwa polskiego zaboru pruskiego, wydane przez nuncjusza apostolskiego, w którym zalecano, by wierni przy spowiedzi otrzymywali nakaz posłuszeństwa wobec Prusaków. Sprawa polska długo w Stolicy Apostolskiej przegrywała z interesami politycznymi i tradycyjną obawą przed rewolucją.
Papież Grzegorz szósty potępił powstanie listopadowe jako bunt przeciwko legalnej władzy cara. Z kolei papież Pius dziewiąty potępił powstanie styczniowe, nazywając je niesprawiedliwym rokoszem i efektem knowań rewolucyjnych. Jednak po pewnym czasie apelował między innymi do Napoleona trzeciego z prośbą o pomoc dla walczących Polaków. Postawa Piusa dziewiątego w końcu stała się bardzo propolska, a wpływ na to miała sytuacja w Prusach w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Kanclerz Bismarck podjął próbę podporządkowania państwu Kościoła katolickiego w Niemczech. Nagle wówczas dla Watykanu połączenie katolicyzmu i polskości stało się bardzo istotne. Otwarcie propolską postawę prezentował papież Benedykt piętnasty. Był on jednym z tych przywódców w czasie pierwszej wojny światowej, którzy głośno postulowali odbudowę państwa polskiego. Zdecydowanie lepiej w naszych dziejach zapisali się rodzimi księża i biskupi, ale gdy dochodziło do rozbiorów, to również ich postawa pozostawiała wiele do życzenia. Arcybiskup lwowski Wacław Sierakowski powitał pierwszy rozbiór uroczystym Te Deum i słowami:
Po pięciu latach niepokojów i zaburzeń wyniszczających kraj zawinęliśmy wreszcie do bezpiecznej przystani, gdy najjaśniejsza pani, apostolka monarchini Maria Teresa rządy tego kraju objęła, za co Bogu dziękować i za nią modlić się trzeba.
Wielu biskupów dołączyło również do Konfederacji Targowickiej. W trakcie powstania kościuszkowskiego za zdradę ojczyzny powieszono dwóch z nich, biskupa inflanckiego Józefa Kossakowskiego i biskupa wileńskiego Ignacego Masalskiego. Lud Warszawy chciał także powiesić prymasa Michała Poniatowskiego, ale zanim do tego doszło, to ksiądz prymas sam padł martwy. Krążyły plotki, że się otruł. Dlatego w Warszawie szybko popularne stało się powiedzenie: ksiądz prymas wąchał linę, wolał proszek niż drabinę. W okresie rozbiorowym wyższe warstwy kleru trudno było również nazwać ostoją moralności. Poseł Targowicy do Rzymu, biskup Michał Sierakowski, ostatecznie tam się nie udał, bowiem pieniądze na podróż i biskupi pastorał przegrał w karty. Pastorał jednak odzyskał. Żona słynnego targowiczanina była kurtyzana i zapalona hazardzistka Zofia Potocka odkupiła pastorał i oddała go Sierakowskiemu. Przy okazji postanowiła z niego zażartować i podarowała pastorał w futerale wyłożonym kartami do gry. Słabość do kart Sierakowskiego była jednak niczym wobec wyczynów prymasa Gabriela Podoskiego. Jan Korytkowski mówił o nim, że to człowiek bez wiary, oddany namiętnościom i zimnym rachubom samolubnym. Podoski prawdopodobnie był ateistą.
Publicznie zresztą drwił z prawd wiary katolickiej i otwarcie prowadził grzeszne życie. Słynne były na przykład jego huczne wielkopostne uczty. Prócz oficjalnej konkubiny, Niemki protestantki pani Umschen, utrzymywał także własny harem. Dziewczęta otaczały go wianuszkiem nawet w czasie procesji Bożego Ciała. Jak większość biskupów pobierał apanaże z ambasady rosyjskiej, ale z racji, że był karciarzem i żył ponad stan, to wiecznie był zadłużony. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku o mało przez to nie trafił do więzienia w Marsylii. Popadając w coraz większe tarapaty, rok później popełnił samobójstwo wraz ze swoją konkubiną. Nie lepszy był jego następca, prymas Antoni Ostrowski, gorący zwolennik rozbiorów i pieniędzy z dworów pruskiego i rosyjskiego. Całe skrzydło Pałacu Prymasowskiego w Warszawie przeznaczył dla ponętnych dziewcząt. Miały zaspokajać jego seksualne apetyty. Warszawska ulica nazywała to miejsce prymasiarnią. Ze swoich seksualnych zamiłowań znany był również biskup Andrzej Młodziejowski, ale podczas uciech cielesnych z kobietami dotknął go paraliż. Jednak nie ze wszystkimi księżmi było wówczas tak źle. W czasach rozbiorowych ludzie kleru byli również pozytywnymi bohaterami tego okresu, jak chociażby Ignacy Krasicki, Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic czy Kajetan Sołtyk. Ich biografie wprawdzie też nie są krystaliczne, ale bilans ich dokonań wypada zdecydowanie na plus. Dziękujemy za zobaczenie kolejnego materiału na naszym kanale. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tym dosyć drażliwym temacie. Jak zwykle zachęcamy również do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału.